Dobry. Ho, jaka duża gromada.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ile energii mają.
No proszę, a zaśpiewacie mi coś dzisiaj, bo ostatnio jak mieliśmy z Odessą połączenie, to jeszcze na koniec był śpiew piękny. Tak. No ale jak nie zaśpiewacie, to się nie obrazimy. Jakie?
Zacznijmy od pytań.
Zaczynamy, zaczniemy od pytań. Proszę uprzejmie.
Dzień dobry, szanowni panie profesorze, szanowni państwo. Pozdrawiamy serdecznie ze Szkoły Sobotnio-Niedzielnej przy Związku Polaków na Ukrainie, oddział imienia Adama Mickiewicza w Odessie. I dzisiaj mamy dla pana dwa pytania.
Proszę uprzejmie.
Jest tata pingwin, a jak nazywamy mamę pingwin i dziecko? Dziękuję.
Tata pingwin, a mama pingwin i dziecko pingwin.
O Boże kochany, no w potencji, no jak orzeł orle, no to jakieś pingwinie by było, prawda?
Dziewczyny.
I, ping, i pingwinięcia. Tylko tak, no i pingwiniątko, pingwiniątko chyba będzie takie, tak, bo dzisiaj tego pingwiniątko, tak.
Pingwiniątko. A mama?
A mama? <laughs> Pingwinowa albo pingwinka, pingwina, ping, pingwina, pingwinka, tak jest, tak.
Pani pingwinowa. <laughs> Ale ping, Pingwina. Pingwina?
<laughs> No patrzcie, że przecież słowo niewątpliwie częścią, że skowronek, yy, słowik i co to jest?
Pingwina. Pingwina.
No teraz skowronka, słowiczka, no tak jest.
Skowronka. <laughs> Słowiczka. Pingwina i pingwiniątko.
Tak. Natomiast łatwiej tu wskazać na tę młodość, że, że no oczywiście z punktu widzenia historycznego byłoby do przyjęcia pingwinię, tak jak orle, kurcze, źrebie, prawda? Ale to ontko tak jak cielę, ale przecież równie dobrze cielątko, prosie, prosiątko, jagnię dziś na pewno przegrywa z jagniątkiem. Tak. Mhm.
Mhm.
Tak jak dziewczę przegrało z dziewczyną. Ja to przecież już sto razy sprawdziłem.
Dziewczątkiem, <laughs> myślę.
Przecież nie ma dziewczęcia, przyglądasz się dziewczęciu, idziesz dziewczęciem, a w pierwszym przypadku dziewięćdziesiąt dziewięć procent Polaków mówi dziewczyna. Kto dziś stworzy wam mianownik dziewczę, prawda?
Ja myśmy o dziewczątku myślę, tak?
Tak jest, oczywiście, oczywiście.
Dziewczątku zgodnie z pingwinem.
Piękne pytanie. A drugie?
Dzień dobry. Kiedy mówimy znam, a kiedy wiem? Dziękuję.
Kiedy co?
Kiedy mówimy znam, a kiedy wiem?
O mój Boże, no znam tę dziewczynę albo wiem o niej bardzo dużo, no takie rozróżnienie w konkretnych użyciach komunikacyjnych noszę w sobie i myślę, że wszystkie panie tu ze mną dziś obecne też. Wiem o niej bardzo dużo, bo ją znam od wielu lat. O, coś takiego, prawda? Ale nie mogę powiedzieć, wiem ją i wiem o niej bardzo dużo. No nie, tak nie może być, prawda? Czy znam ją i znam o niej bardzo dużo. Tylko znam ją i wiem o niej bardzo dużo. Albo no wiem o niej... No tak, no, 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 no takie, takie jest użycie, prawda?
A w języku rosyjskim znam, znam, wiem, to jest...
No. Ja znaję, a jak, no właśnie, jak to będzie w języku, jak to będzie w ukraińskim, w rosyjskim, jaka jest tu różnica?
Ja знаю.
Ja znaję, tak?
Czyli wiem, tak?
I Nie ma wiem, to wszystko. Tylko знаю.
A, no właśnie, no właśnie. No a u nas tak będzie.
Ale to znają oznacza też to wiem po polsku.
Wiem oni po prostu tak. A u nas jednak się tego przestrzega, prawda? Tak. Ja się dowi... No nie, nie, no nie mam, no w, w prezens tylko, tylko ja ją znam. Ja ją znam i poznałem ją kiedyś, prawda? I w związku z tym wiem o niej dużo. Tak, tak się to rozeszło w pokrewnych językach słowiańskich. Bardzo ciekawe pytanie.
Ale my mamy dla Was niespodziankę. Proszę, dyplom prosto od nas, słownikowy, świeżutki, pachnący dyplom
Wow.
Z podpisem pani doktor.
za to i pana profesora za to doskonalenie mowy ojczystej.
Tak jest. Na zdjęciu też tam jesteście, prawda? Jesteśmy na tym zdjęciu, tak jest, tak jest.
Taki dyplom prześlemy Wam tuż zaraz po programie i bardzo dziękujemy za to wsparcie, które dostajemy od Was i tyle energii, tyle dobrych rzeczy, które docierają.
Mówicie tam, jeśli się energię, że w flow tacy jesteście, tośmy tu mieli w ostatnim programie.
Flow. Macie flow? Mają oni, oni mają flow i tą energię.
Flow. Mają flow, prawda? Energię. O.
Mam jeszcze prezent dla pana.
Jakiż to?
Polska, Polska, Polacy, ukochani rodacy, biało-czerwone, kolory ulubione. Polska, Polska, Polacy, ukochani rodacy, biało-czerwone, kolory ulubione.
Ślicznie.
Przepięknie.
Było miękkie le, były kolory ulubione, natomiast trzy było prawie już takie twarde jak w polszczyźnie. Bo ja już ja pomyliłem, myśmy się tu kiedyś połączyli ze Związkiem Polaków w Odessie, bo z wami się chyba połączyliśmy pierwszy raz. I tam był, śpiewali też i tam to ci było takie miękkie, ciuje coś, ciasu. Dziś było troszkę Mickiewicza, tak usłyszałem to ci miękkie, ale w tej piosence już było trzy prawie twarde, tak i było pięknie miękkie, tak jak starzy nasi ludzie ze wschodu, z Kresów. Ulubiony taniec. Tak.
Ale bardzo Wam dziękujemy.
Ale bardzo pięknieście to zaśpiewali. Serdecznie dziękujemy i pozdrawiamy.
Do
Do widzenia. A teraz pora na naszą kolejną.